Żadną 125 nie jeździłeś nigdy, to są twoje pierwsze uprawnienia i to jest oficjalnie twój pierwszy motocykl, tak? Dobra. Uwaga, włączam moją maszynę do szycia. Muszę przygazować, bo nie wiem, czy chodzi. Trochę tak, bo się przepala, nie? Daj spokój. Dobra, jedziemy. Trzymaj się. Ale dzisiaj ładny dzień. Oj, oj, oj. Ciekawy jestem, co kamera nagra, bo ona jest pierwszy raz zamontowana. Nie wiem, czy nawet ją dobrze wykadrowałem. Zobaczymy. Fajnie, że mam od razu w standardzie LEDowe kierunkowskazy, bo nie muszę ich zmieniać. <laughs> Masz te swoje pływające? A weź je włącz. Włącz. Tak z bliska to go widać, ale on też tak. Siemanko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wreszcie na więcej niż jedną kamerę. Taka drobna zmiana, którą na pewno wszyscy zauważą. I też jedziemy w trójkę. Jedzie z nami, tak jak obiecywałem, mamy nowego kolegę, Grzesia, na GSX-erze, S-Radzie. To jest pierwszy sezon Grzesia. Wcześniej nigdy nie miał motocykla i zobaczcie, pierwszy motocykl po prawo jazdy kategorii A, egzaminie. Chłopaki nie mają interkomów, więc generalnie sobie nie poczatujemy z nimi, ale dalej nie jest jakoś specjalnie ciepło, więc pewnie będziemy robili przystanki, to się będziemy jakimiś tam informacjami wymieniać. Przed chwilą dosłownie pękło 300 km.
Na GSX-R, jakbyście się pytali, jaki przebieg, ile jeździmy. Ano nie jeździmy w ogóle, słuchajcie, mamy maj jak listopad. To jest w zasadzie, teraz dopiero mamy jakiś taki, nie wiem, dzień, że jest lepiej. Może jutro będzie w ogóle jakoś genialnie, to też coś się uda pojeździć i ponagrywać, zobaczymy. Właśnie trochę żałuję, jakbym wziął dzisiaj, założył ten kołnierz skórzany, który jeżdżę, to pewnie byłoby mi o wiele cieplej, bo on jest jak taki śliniak tutaj. Tą perforację by trochę pozatykał. A póki nie pada, to się jeździ, nie? Grzesiu sobie oponki rozgrzewa. No, Boże, jazda po wertepach tym sportem to jest tragedia. A się Grzesiek fajnie wykłada. Kurde, Viking jest twardy, ale to jest inny level w ogóle twardości, masakra. <laughs> Shit. Musicie, chłopaki, mieć jeszcze głośniejsze wydechy, wtedy na pewno się dogadacie. <laughs> Machają rękami, machają, a potem koniec końców i tak <laughs> pokazują, że nie słyszą się nawzajem. <laughs> Dobre. Świetny ten SRAD. No jedź. Fajnie chodzi. Ja się tak śmieję akurat, bo Grzesiu zdał prawo jazdy ostatnio, czyli tak naprawdę jest najświeższy z nas, z naszej czwórki, wliczając to smoka. Pozdrawiam cię serdecznie, brachu. Mam nadzieję, że dzisiaj też korzystasz z pogody i tam wokół komina u siebie, po swoim rejonie też jeździsz i się dobrze bawisz. W każdym razie, Grzesiu, zobaczcie, pierwszy motocykl 600.
Bardzo ładnie w zasadzie widać, że tego jeździ. Na zakrętach o wiele lepiej się i pewniej czuje w tym swoim motocyklu niż ja w ogóle na którymkolwiek z obu moich. Grzesiu robił kurs w szkole jazdy promoto w Szczecinie. Mieliśmy okazję go z Łukaszem nawet odwiedzić. Miałem okazję poznać instruktora, kurna, szalenie sympatyczny facet. Mówię, nie dziwię się, że Grzesiek miał mega frajdę w ogóle chodząc na sam kurs. Super, fajnie. Fajne jest to, że dużo po prostu Grzesiek też się nauczył na tym kursie, te elementy motogymkany i tak dalej, no mówię, fajne. I jak ja robiłem prawo jazdy i byłem na kursie, to akurat czegoś takiego żeśmy nie mieli, było zupełnie inne nastawienie, po prostu żeby nauczyć kogoś, no jeździć, żeby zdać egzamin. No u Grześka to jest tak, że tej techniki też trochę zdążył nabyć. I fajnie, bardzo fajnie. Śmieję się, że chyba w zasadzie na chwilę obecną to z nas wszystkich, kiedy tutaj jedziemy, to Grzesiu jeździ najlepiej, nie? <laughs> I dobrze, pan Łukasz wykonał kawał dobrej roboty w takim razie. <laughs> Coś nas wyprzedza. Jestem ciekawy, pewnie jedziemy wolno, dlatego że Łukasz zmarzł i narzucił tempo wolniejsze. Ma owiewkę. W moim golasie owiewki nie ma. Tutaj ta szczątkowa jakaś jest. Nie wiem, co ona mi kurde daje. Wiatr mi się zagina, to idealnie mi wpada prosto za kołnierz tutaj przy kombinezonie. Mam wrażenie, że jak się pochylam, to od razu idealnie tutaj kurna mi wpada do środka i penetruje wszystko. No pokaż mi go, ale fajnie wygląda. Czyli co, 20 lat jest różnicy między nimi, nie? Fajne też mi się podobały. To jest klasyk, to zawsze będzie klasyk. <laughs> Grzesiu kocha swój motocykl. <laughs> Co? Cały czas. <laughs> Pewnie, że nie wytnę, nie?
Że mu się podobał od zawsze, ale no że aż tak?
Tak, ale to jest fajne, że wiesz, że teraz zdałeś prawo jazdy, od dawna ci się podobał ten motocykl i że też spełniłeś swoje marzenie, nie? Super. O, widzisz jeszcze ten. Szybkę powinieneś taką samą sobie kupić do tego. A no właśnie, nie? Bo dużo ludzi się mnie pyta, jakie mam plany związane, wiesz, z jakimiś tam zakupami i chcieli, żeby zrobić odcinek w stylu bike check, nie? Co w motocyklu jest zrobione, a co planuję, żeby zrobić, nie? To co, to zaczynamy od przodu czy od tyłu?
Od przodu.
Od przodu? Ja wam powiem tak, że ja w ogóle planowałem zrobić taką rzecz, żeby w tym motocyklu tak naprawdę nie było montowane niczego ze względu na tak jakby poprawę stylistyki, że wszystko, co będzie montowane, to ma ze sobą mieć jakiś zysk, tak? Czyli albo ma zredukować wagę, albo ma poprawić ergonomię, albo ewentualnie, no mówię, ma poprawić jakieś osiągi, co w sumie jest bez sensu w tym motocyklu akurat konkretnie, nie?
Albo bym nakładki szukał na silnik.
Nakładka na siedzisko, no żeby tego, tylko pamiętajmy, że to jest motocykl tak naprawdę w drogowym w tym momencie opakowaniu, jak będzie się gdzieś jechało, żeby się nim poprzewracać, to wszystko tak naprawdę zniknie i założę sobie no, sportowe fiberglassy, nie? To jest tak, że na przykład szyba, nie? To szyba, tak jak ja się patrzę, to szyba jest dla mnie póki co, no nawet nie umiem powiedzieć, bo za krótko jeżdżę, nie? Żeby wiedzieć, czy ona jest za wysoka, za niska. Mam wrażenie, że jak jadę, no to całe powietrze mi tak jakby wpada prosto tutaj za kołnierz, nie? Na razie, ale wiesz, to zobaczymy, nie? Fajnie jest tak, bo motocykl fabrycznie wyszedł od razu z stalowymi tymi oplotami, nie? Przewodów hamulcowych, więc generalnie to jest jedna rzecz z głowy. Kolejna rzecz z głowy, no to są amortyzatory, bo zobaczcie, że jak jest showa BFF, no to tak naprawdę dużo czasu minie, nim ja z tego wyrosnę. Tak samo z tyłu tylne zawieszenie, nie? Także to odpada. Amorek skrętu jest fabryczny, ale ile on daje, to dopiero też się okaże, nie? Nie wiem, czy kamera tu uchwyci, ale...
Od dołu niby jakiś śrub. Może jest jakaś regulacja.
No tak, ale tylko teraz wychodzę z założenia, że jak zmieniać, to zmieniać wtedy, kiedy jest sens zmieniać. Nie zmieniać dla zmiany, tylko jeżeli będziesz czuł potrzebę, żeby zmienić, no to wtedy zmienić, nie? No chyba taka jest logika, nie? <laughs> No właśnie. Tak się patrzymy jeszcze, bo generalnie w pierwszej kolejności pierwsze rzeczy, które powinny się pojawić na tym motocyklu, to jest tak, żeby go zabezpieczyć, w razie czego jak byłaby jakaś gleba czy coś, czyli crashpady jakieś tam ewentualnie, nie wiem, slidery przedniej osi, tylnej osi, tego nie mam. Ciężarków kierownicy też nie mam żadnych innych dodatkowych, ale mam crashpady i crashpady są z katalogu założone, to poprosiłem, żeby mi w salonie je założyli, bo chyba nie przeżył, żebym miał samodzielnie <laughs> wiercić dziury w owiewkach, nie? Wiesz, bo się zastanawiam cały czas, dlatego że mnie to fluo razi w oczy, nie? Generalnie. Pomału się do niego przyzwyczajam, bo to nie wygląda aż tak strasznie źle, nie? Ale tankpada nie wiedziałem, którego założyć i kurda, wziąłem ze sobą dwa. <laughs>
Czerwony, bo masz naklejki w Suzuki.
Tylko że ta czerwień znowuż, tak jak mówisz, to nie jest ta sama czerwień, nie? Tak samo ta czerwień, mówię, to jest niby ta sama, ale to nie. A znowuż, wiesz, tutaj byłoby to fluo, to tak jak są przy obręczach i ewentualnie tutaj z przodu, nie? Przy...
Dwa
Akcenty fluo, nie?
No.
Powiem, że jakby z tych dwóch wybierać, to ja bym tego fluo wziął.
Jest, że do wyboru. Do wyboru. Fluo. Nie wiem, jestem ciekawy. Co tak jeszcze bardzo dużo ludzi marudzi i na na wydech, nie? Że może jego nie słychać podczas jazdy. Tylko to jest też taka rzecz, bo jest moda teraz straszna, wiesz, na te krótkie wydechy, te gwizdki, nie? Ja jakoś kompletnie nie widzę sensu, żeby wydać, wiesz, tam 4000 zł na taki gwizdek tylko dlatego, że ma logo Akrapowicza, żeby mi to chodziło tak, jakbym po prostu nawet tego nie miał, nie? Zdjął całe to. Bo to jedyna tego zaleta to jest tak naprawdę, że będzie no lżejsze. To i tak jest zrobione, wiesz, z większości pewnie z jakiegoś tytanu i tak dalej, więc będzie bardzo leciutkie. Zresztą zważymy, mówię, nawet nie wiem.
Wydech SCK dobry wymysł.
SC?
Ja się śmieję, co to jest za wydech? To jest kawałek rynny tylko i tak naprawdę nic w nim nie ma, żadnego materiału tłumiącego, niczego.
Wizualnie by pasował bardzo.
Wizualnie by pasował.
Lub taka komin taki na trzy wychodzący.
Ogółem w G-xach pasuje, ale one tak drą papę.
Tylko znowuż mówię, nie, że wydać za taki mały gwizdek, wiesz, te 3,5-4 tysiące złotych, kiedy na dobrą sprawę za 6 do 7 tysięcy możesz się już rozglądać za pełnym wydechem, nie?
No tak, to wtedy już z tym, z kolektorem ze wszystkim idziesz, nie?
Tak, tylko znowuż jest inna sprawa, bo jeżeli motocykl jest niedotarty, no to ja nie mam zamiaru przed dotarciem motocykla zmieniać wydech, bo nawet przecież żadnego wideo nie nagram z prezentacją, nie? <laughs> Bo przecież to tak jak do 7 tysięcy tylko można go kręcić w chwili obecnej, nie?
Te wydechy całe z kolektorami zazwyczaj są dekaty, nie?
No, pełny system. No tak, no.
I dziękuję, do widzenia, nie? I na pewno.
No i będzie problem, no bo jak ma 112 decybeli mam mieć, to przecież ja go odpalę u siebie w domu, to wy wszyscy w centrum będziecie słyszeli, że ja wyjechałem na miasto, nie?
No i dobrze, bo my wtedy wiemy, że my też możemy wyjechać.
Wtedy będziemy też szli do garażu.
A, no rozumiem, nie? Będzie tak, Tomek będzie odpalał w garażu tego motocykl, a wiesz, a wszystkie łabędzie na Miedwiu będą się podrywały.
Mój jest za cichy. Ja bym go jeszcze podciągnął.
I krzywiochy pod Stargardem będą się...
A, tam ja nie wierzę, mi się akurat podoba, bo ja nie lubię, jak jest głośno, w tym jest problem. Nie cierpię, jak drze ryja, ja lubię, jak ma dźwięk, a to są dwie różne rzeczy, bo jak jest ostatnia rzecz taka naprawdę, to jest, że ten ogon, nie? Też mi się go nie chce, słuchajcie, zmieniać, dlatego że inaczej, no to przy okazji gdzieś tam pewnie tak się go zmieni, nie? Ale trochę mnie denerwuje jedna rzecz, że wszystkie te stelaże, tak jak żeśmy rozmawiali ostatnim razem, to one wyglądają, jakby to była taka garażowa samoróba.
No te takie z Allegro zdecydowanie.
No one, ale wszystkie, nawet jak kupisz czy jakiegoś Lightecha, czy jakiegoś tam, nie wiem co, RNG Racing, tak, założysz, to one wszystkie wyglądają tak samo. To jest kawałek, wiesz, blachy zakrzywionej z dziurami wywierconymi po to, żeby przepchnąć te kable i ci będzie potem, wiesz, tutaj spaghetti wisiało, nie? No tak. Tak, tylko że jest jeszcze inna rzecz, bo kwestia jest taka, że nawet jeżeli ten motocykl będzie rozbierany w owiewki sportowe i potem ubierany z powrotem na drogę, to jest to, co mnie denerwuje, bo w tym momencie mogę to odczepić i mam wszystkie przewody na szybko złączkach oryginalnych, nie? A jeżeli to zmienię, to będę musiał od razu uciąć te przewody i wiesz, je kitować w kółko, nie? Denerwuje mnie to. Jest jedna rzecz, którą się będę musiał koniecznie zająć akurat u siebie w motocyklu, to zauważyłem ostatnim czasem, jak żeśmy trochę sobie pojeździli, że będę musiał zmienić sobie kierownicę i klamki koniecznie, bo u mnie są nieregulowana jest klamka sprzęgła, a kierownicy nie mogę przekręcić i one mi wyłamują ręce, kiedy jedziemy długo.
Że w sensie jak na...
Tak, że cały czas mam tak rękę.
Tak cały czas.
No i to jest właśnie błąd, nie? Bo powinno się wziąć i tak opuścić, że jak łapiesz, trzymasz klamkę, tak? Trzymasz klipona i chcesz zaciągnąć hamulec, to ja muszę, tak jakbym chciał przyspieszyć, żeby wiesz, ominąć klamkę palcami i ją złapać, nie? No. Dlatego to jest rzecz, którą koniecznie mówię, ja będę musiał zmienić. To mówię w zasadzie tyle, a tutaj no mówię, że jak siedzę i jedziemy, to zawsze mam rękę tak i zawsze muszę wyciągać palce, żeby złapać. Nie mogę sobie luźno złapać w rękawiczkach, nie?
Luzik, nie? Ale
A ta znowuż jest za blisko klamka trochę, nie? Jak łapię. No.
Zabezpieczenie motocykla w pierwszej kolejności, czyli naklejkę se trzeba będzie wybrać. Widzowie będą mieli pomysł, to niech podpowiedzą, która byłaby fajniejsza, czy ta czerwona, czy ta z tym fluo. To zobaczymy. Elektroniki nie trzeba zmieniać, bo jest fajna, dlatego że mamy i cornering ABS, i ABS, i kontrolę trakcji, i quickshifter jest, który działa w górę i w dół, także generalnie na dobrą sprawę to można byłoby go tylko z tego rozebrać, założyć racingowe owiewki i się przewracać, nie? To w zasadzie tak naprawdę tyle z planów. Jeżeli mówię, tutaj puszka przyjdzie, to mówię, była jakaś okazja będzie musiała być tak naprawdę, nie? Ja nie lubię, jak jest głośno. A full systemu teraz jeszcze to jest za wcześnie, żeby kupować, zresztą, no mówię, bez sensu. Nie ukrywam, że docelowo bardzo bym chciał, nie? Pełny system. Mamy przy pierwszym 1000, trzeba będzie pierwszy przegląd zrobić, no to pojedziemy, zobaczymy, co w misce olejowej pływa i czy cokolwiek pływa. To się okaże, to sobie go zrobimy ten. Co potem? Po 1000 kilometrach to tak naprawdę będzie można już go kręcić do 10 tysięcy. No i potem jak będzie miał przejechane te 1600, 1800, no to już skończymy docieranie i będzie można już z pełnego zakresu obrotów korzystać. To wtedy zobaczymy, jak będzie, wiesz, jak będzie gadał, nie? Mówię, fajnie jak byłoby faktycznie go słychać, no bo widzowie wtedy mają inny odbiór, jak oglądają film, nie? To też jest fajne, nie? Ale coś się wymyśli. Patrzcie, jak fajnie wyglądają. Poszły chłopaki. No i to jest właśnie to! Trzeba podocierać go, nim będzie można się trochę powygłupiać, pobawić. Spokojnie. Będzie pogoda, to człowiek się rozjeździ, nakręci tych kilometrów, będzie fajnie. Teraz mamy czas dzięki temu, żeby się trochę obyć z motocyklem. Widzicie, tyle tak naprawdę chyba w kwestii dzisiejszego odcinka, jeżeli chodzi o ten w cudzysłowie bike check, co jest zrobione, albo jakie plany będą związane z nim. Tak na dobrą sprawę naprawdę się nie śpieszę z montażem tych różnych akcesoriów. Naprawdę. Chcę się nacieszyć tym motocyklem po prostu takim, jakim on jest teraz w tym momencie. Dobra, moi drodzy. Myślę, że to będzie na tyle tak naprawdę. Żeby się zbytnio rozlazły ten dzisiejszy vlog nie zrobił. Jedziemy odprowadzić Łukasza i Grześka do domu i sami spadamy, żeby coś zjeść, żeby się ogrzać. Fajny dzień, fajne towarzystwo. To co, będziemy się żegnać w takim razie. Dzięki, że zostaliście do końca i widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się, cześć.